Coś tam się łowi. O, jest, mam. Ha. Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy łowili na stawie komercyjnym. Pływa tam podobno trochę drapieżników, no i wiadomo białoryb. Jeszcze nie wiem do końca, na co będę dzisiaj łowił. Na pewno będę próbował, zwiedzał miejscówki, bo będę w tym miejscu po raz pierwszy. Także zobaczcie, co udało mi się złowić. Zapraszam do oglądania.
Nie ma złej pogody, kiedy czas na ryby. Kręć tym, kręć tym, od wiosny do zimy. Dawaj nad wodę, bo natura taka piękna. Szanuj swoje hobby, zasada jest jedna.
Mamy tutaj trzy stawy i pewnie trzy ryby. Po jednej na każdy staw, ale będę starał się coś złowić na spinning. Można tutaj łowić i karpie, na feder, na spławik, na spinning. I podobno są sandacze i podobno też szczupaki. O, jakieś dziwne ptaki. Dlatego spróbujemy coś tutaj zdziałać. Kurde, chyba właśnie rzuciłem w jakąś rybę. Co tutaj? Ty, są ryby. Ja bym jakiegoś sandacza złowił, to bym się nie obraził. Ile karpi tam jest?
Ja wiem, mordo, nie widzę.
Nie widzisz w tych okularach? Ja mam takie specjalne okulary, dzięki którym cheatuję, wiesz?
<laughs> Widzisz pod wodą?
No serio.
Co? Ty gadasz w ogóle do mnie?
No. <laughs> Co ty gadasz? No serio, nie widzisz tam ryb, które płyną?
No nie.
Zobaczcie, tutaj są pompowane ryby do tych stawów, z tych rur. I one sobie płyną. Nie no, p***le głupoty. Ogólnie to są bardzo płytkie stawy. Myślałem, że tutaj jest głębiej. Taka główeczka siódemka opada. Chwila, moment. Nie wiem, czy coś złowię dzisiaj. Załóż.
Jak?
Na czuja. Jakbyś to zrobiła, jakbyś musiała być w dżungli i założyć przynętę, żeby nie zdechnąć z głodu.
Cóż.
Jakbyś to... <laughs> Nie bardzo.
Wisi, wisi.
Wisi.
To jak? W to?
Nie, patrz. Widzisz?
No.
O, to jest agrafka.
Aha.
I zapinasz agrafkę. No ale byłaś blisko.
No.
No już kombinuję jak koń pod górkę. Już zacząłem łowić te karpie i amury z powierzchni. Miałem taką sytuację, że podpłynął jakiś tam amur do chleba, który mi wcześniej spadł. Próbował go zeżreć, no ale się nie udało. Ani tamtego chleba, ani mojego. Nie wiem, idę jeszcze w jedno miejsce, jak nie, no to schodzę już w ogóle z kalibra. Biorę małą wędeczkę i połowię sobie chociaż może jakieś płotki albo coś takiego. A później, jeszcze później spróbuję zrobić jeszcze jeden obchód za tym szczupakiem, który podobno tutaj jest. Od razu na pinkę. Ale mam tutaj taki leciutki zestaw. Tyle co do wody wrzuciłem. Co to jest? Mały amur? Czy karp? Co to jest? <laughs> Malutki amur. Na taki przyponik.
<laughs>
Czekaj, zrobimy zdjęcie.
Tyle, co wrzuciłem do wody. Coś tam się łowi. Mała wzdręga. Da się coś tutaj złowić. No i chyba to jest przynęta, która dzisiaj będzie działać, czyli pinki. O. Elegancko. Moje ostatnie dwa rzuty kończyły się w taki sposób, że po prostu spławik dotykał wody i było branie. Ciekawe, czy teraz będzie tak samo. Jak tutaj jest mnóstwo jakichś wzdręg, to może się zaraz powtórzyć. No ten amur mnie trochę zaskoczył. Mam tutaj bardzo delikatny zestaw. Udało się, że wytrzymał. Nie wiem, ile miał, nawet go nie mierzyłem, koło 50. No ale nie złowiłem dużo amurów w życiu. To chyba mój trzeci, także spoko. No i tyle. Teraz trzeba będzie już poczekać. Za dobrze by było. Jest. Jest, jest, jest. Co tym razem? Też wzdręga. Wzdręga. Ale dosyć fajna. Dawaj robaki. I do wody. Takie rybsko małe. Ale coś tam jest. Później będziemy próbowali jeszcze na spinning. Jak się trochę zrobi później. Na razie trzeba się pobawić z tym spławikiem, bo to jedyna słuszna metoda. Widzę w tym miejscu na tą chwilę. No i te pinki muszą być mega świeże. Te nie są. No ale spróbuję. Zaraz po przełożeniu robaków dosłownie branie. A stare mi wisiały i wisiały. Dobra, kolejny rzut po rybę. Nowe robaki, dlatego to będzie sekunda. Pyk. I nic. Ogólnie to tak przyjechałem z całą rodziną na te rybki i tak krążę, bo jestem tutaj pierwszy raz. Próbuję trochę na ten spinning, trochę z powierzchni, teraz na spławik. Nie chce mi się jakoś dzisiaj łowić na feder czy na metodę. I co mogę powiedzieć? No, chyba drugi raz tutaj nie przyjadę, bo dziwną sytuację miałem na samym początku, jak w ogóle kupiłem tutaj zezwolenie. Powiedziałem, że chcę łowić na spinning. No to dobra. 30 zł. No ale jak pan chcesz łowić na spinning, to musisz pan też zapłacić, że zabiera pan rybę. Ja mówię, ale ja nie chcę brać ryby. Musisz pan brać rybę, bo wiesz pan, jak to jest, że szczupak łyka i co ja później zrobię? Ta ryba zdechnięta do stawu wypłynie. Ja mówię, ale ja nie chcę brać ryby. No to musisz pan. I musiałem zapłacić 40 zł za to, że po prostu sobie łowię, a najprawdopodobniej i tak bym tą rybę wypuścił. No bo nie wiem, złowiłem mnóstwo szczupaków i także mam w 100% pewność, że ryba zdechła, to nie ma ani jednej. Więc to jest trochę dziwne, trochę takie naciąganie klienta. No ale cóż, no, takie tutaj zasady panują. Jak widzicie, cały czas jakieś ryby się spławiają. Tutaj na środku centralnie tego stawu jest mnóstwo jakichś karpi i amurów. Oprócz nas jest tutaj kilka osób i nikt nic nie łowi. Przez jakieś 3 godziny, no to złowili tam chyba jednego małego karpia koło mojego taty, a tak to 0, 0, 0, cisza. Ja miałem jakieś chwilę szczęścia, że zarzuciłem, nawet nie nagrałem chyba tego brania, złowiłem tego amura. No i co, dwie wzdręgi i tyle. Dlatego szukam cały czas jeszcze jakiegoś miejsca, a w późniejszych godzinach, tutaj też można łowić tylko do 19, jak się okazuje, więc nie wiem, Może koło 18 jeszcze porzucam trochę na spinning, jak mi się będzie chciało. Na razie łowię na ten spławik. Tak ogólnie to jestem też na urlopie. Miałem taką dłuższą chwilę bez nagrywania, bo dla mnie 2 tygodnie bez nagrywania, no to już jest dłuższa przerwa. Zebrało mi się mnóstwo sprzętu do testowania, chyba z 5 wędek i muszę się za to wziąć. Tylko po prostu wolałbym już tam być w Holandii i sobie wszystko fajnie zaplanować, bo niestety na urlopie, jak to na urlopie, jest dużo rzeczy do załatwienia i tak naprawdę mało czasu na te ryby, na takie w pełni skupienie się na tym nagrywaniu. Dlatego dzisiaj może być tak troszkę chaotycznie, jakieś wstawki tu, tego. Teraz jestem chwilę sam, więc możemy sobie też coś pogadać. Mówię wam, jak wygląda. No, także tyle. Ciekawe, co to była za ryba. Nie zdążyłem się jej przyjrzeć. Jeżeli szczupak, to dosyć duży. Idę na inną miejscówkę albo na inny staw kompletnie. Znowu na tym stawie, gdzie łowiłem wcześniej na spinning. Kompletnie nic. Zero brań. Nie mam pojęcia, jak się dobrać do tych ryb. Naprawdę. Ciężka sprawa. I tak mi się wydaje, że złowiłem chyba tutaj na tym stawie dzisiaj najwięcej. Najłatwiej złowiona ryba w życiu. Rzuciłem jej pod pysk dosłownie. I wraca do ziomków. Założyłem 4 robaki z nadzieją na może jakiegoś kolejnego amurka. Takie spokojne miejsce tutaj się wydaje, gdzieś przed chwilą coś się pluskało. Ale co... O! Jest! Mam! Ha! Widzicie? Tyle co powiedziałem. Miałem przeczucie. Ale już się bardzo, bardzo zbliżam do mojego spinningu. Wywindujemy. O, chodź tu. Dobra. Ładna już taka płoteczka. I nowe robaki. Po raz kolejny nowe robaki i ryby się pojawiają. Trzeba je chyba szybciutko zmieniać. Nie byłem pewien, czy to branie, ale branie. Ta jakaś troszkę mniejsza. Kolejna na koncie, chociaż się trochę wyłowię takich ryb. No i ostatnia godzinka spinningu. Ja jeszcze popróbuję tutaj rzucać koło tej wysepki, gdzie podobno te ryby lubią brać. Już nie mam za bardzo jakiejś nadziei. Myślę, że tych ryb drapieżnych nie ma tutaj dużo. No wiadomo, na pewno przewyższa tutaj karp i... O, coś mam. Co to jest? Zaczep. Oj, to porządny zaczep. Serio? Powiem wam szczerze, że dawno się nie spotkałem z tak uporczywym zaczepem. Próbowałem bardzo długo to odstrzelić. Musiałem urwać na hama, naprawdę trochę siły musiałem w to włożyć. No i co? I poszedł mój kanibalek, który był bardzo łowną przynętą. Cały już pogryziony. Teraz zmniejszyłem trochę kaliber, bo jest tutaj zdecydowanie płycej. Chociaż są takie przeróżne dołki, na przykład teraz gdzie rzuciłem, widzę, jest taka malutka piaseczna wysepka. No a tutaj jest już trochę głębiej. No ale tak, no pierwszy raz na łowisku.
Więc trzeba się nauczyć pewnych miejscówek i w ogóle. No i to wszystko na dzisiaj. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Siema!